Witam wszystkich na moim kanale, jestem Iza. Zapraszam na tarota codziennego. Dziś mamy czwartek, 28 kwietnia. Sprawdzimy, jaki będzie dzisiejszy dzień dla wszystkich znaków zodiaku. Czwartek, 28 kwietnia. Jaki będzie dzisiejszy dzień dla wszystkich znaków zodiaku? Czwartek, 28 kwietnia. Czwartek, 28 kwietnia. Jaki będzie dzisiejszy dzień? Czwartek, 28 kwietnia. Najpierw oczywiście zaczynamy od osób spod znaku barana. A no tutaj macie kartę dziesiątki mieczy, tak więc u Was dzisiejszy dzień nie zapowiada się zbyt ciekawie. Karta mówi o takich stanach depresyjnych, o tym, że być może ktoś bliski Waszemu sercu wsadzi Wam przysłowiowy nóż w plecy. Tutaj karta też może wskazywać na różnego rodzaju kontakt z psychologiem, z psychiatrą. No ogólnie niezbyt ciekawy dzień. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku byka, dziś macie szansę coś oblewać, coś świętować, macie szansę spotkać się w jakimś większym gronie. Tutaj karta trójki kielichów może również wskazywać na takie sytuacje, w których poczujecie się niepoważnie potraktowani, bądź też odbierzecie pewną sytuację jako taką niepoważną. Też karta może mówić o takich sytuacjach, w których na przykład dowiadujecie się, że jest w waszym związku jeszcze trzecia osoba. Osoba spod znaku bliźniąt, tutaj macie kartę rycerza buław, tak więc dziś możliwe są różnego rodzaju wyjazdy, podróże, takie przemieszczanie się, życie w biegu. Tutaj karta podpowiada właśnie, żeby nie działać w sposób taki, że najpierw robisz, a później myślisz, bo tutaj też możesz gdzieś kipić taką energią i kierować się zbytnio emocjami. Dla osób stanu wolnego karta może mówić o sytuacjach stricte jakiegoś flirtu bądź też romansu. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku raka, no tutaj uważajcie w dniu dzisiejszym na niespodziewane sytuacje. Karta wieży mówi o tym, że coś dziś może runąć, tak więc też nie radziłabym w dniu dzisiejszym niczego rozpoczynać, z tego względu, że prędzej czy później i tak to wszystko się zawali. Osoby spod znaku lwa, tutaj bardzo miły, sympatyczny dzień. Ogólnie emocje będą grały pierwsze skrzypce, a jest to dzień, w którym ktoś może Wam wyznać swoje uczucia lub też to Wy właśnie w dniu dzisiejszym powiecie, że kogoś kochacie, że coś czujecie do danej osoby. Jest to też bardzo dobry dzień dla osób stanu wolnego. Śmiało zakładajcie swoje konta na różnych portalach randkowych. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku Panny, tutaj macie kartę sądu ostatecznego. Tak więc dziś Pewne sytuacje mogą zostać rozliczone. Karta mówi o takim wewnętrznym oczyszczeniu. Dziś możecie mieć kontakt z osobami z waszych poprzednich wcieleń. Tutaj możliwe są różnego rodzaju takie sytuacje, w których całkowicie zmieniacie swoje postrzeganie świata. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku wagi, tutaj bardzo pozytywny dzień. Ogólnie macie szansę zrealizować wszystkie swoje zamiary i plany. Dzisiejsza tematyka dnia może krążyć wokół rodziny, domu, jakiejś stabilizacji. Też śmiało możecie wchodzić w różnego rodzaju związki małżeńskie, związki partnerskie. Jeżeli chodzi o skorpiony, to tutaj bardzo ciężki dzień. Uważajcie na to, żeby się dziś nie przemęczyć, żeby nie brać na swoje barki zbyt wiele. Czemuś być może nie będziecie w stanie podołać, coś może Was przytłoczyć. Tutaj też są możliwe różnego rodzaju bóle kręgosłupa. Osoby spod znaku Strzelca, dziś śmiało możecie rozpoczynać nowe projekty. Możecie mieć dziś kontakt z kimś takim bardzo sprytnym, ogarniętym, taką osobą bardzo obrotną, która potrafi bardzo wiele rzeczy załatwić. Osoby spod znaku Koziorożca, w dniu dzisiejszym uważajcie, żeby czegoś nie przeoczyć, czegoś nie zauważyć. To, czego tak naprawdę potrzebujecie, jest bliżej niż Wam się wydaje. Karta czwórki kielichów może też mówić o tym, że Wy czegoś nie chcecie po prostu widzieć, że udajecie po prostu, że tego nie ma. Osoby spod znaku wodnika, tutaj macie kartę drzewa życia, tak więc u Was dziś możliwe są blokady na całej linii, tak więc starajcie się dość tak swobodnie i na luzie spędzić dzisiejszy dzień. I jeżeli chodzi o osoby spod znaku ryb, tutaj macie kartę cesarza, tak więc dziś sprawy zawodowe mogą być na pierwszym miejscu. Jest to dobry dzień dla osób szukających pracy, jest to dobry dzień na rozmowy kwalifikacyjne, jest to bardzo dobry dzień dla osób, które chcą założyć własną działalność gospodarczą, bądź chcą też wejść w współpracę z jakimś mężczyzną. Tutaj też ważną rolę w dniu dzisiejszym może odegrać jakiś mężczyzna, ktoś starszy, wasz partner, ojciec, dziadek. Jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, to w dniu dzisiejszym macie szansę poznać mężczyznę już do stałego związku. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy. Wszystkim życzę udanego czwartku i zapraszam Was na jutro. Pa, pa!